Proszę Państwa, musiałem wcześniej to zacząć. Widzicie, już jest rana przygotowana. W środku już jest limfa, podchodzi. Tutaj zaraz będę zakładał ciecierzycę i zaraz będę zakładał, proszę Państwa, opatrunek na to. Czyli wszystko jest ok. Tak jak tutaj było mówione, jakśmy rozmawiali. Tak wygląda. Godzina jest w chwili obecnej 22:18, czyli rano razem zakładaliśmy ten czosnek i już mamy, proszę Państwa, przygotowane miejsce do założenia ciecierki. Proszę Państwa, zakładamy teraz, ja postaram się to widzicie tutaj, zakładamy tą ciecierzycę. Chcę Wam pokazać jak. W ten dołek tutaj zakładamy ciecierzycę, przykładamy to, proszę Państwa, kapustą, bo musi być zrobiona tak zwane środowisko to się nazywa. Jeszcze chwileczkę, bo to muszę to ładnie zrobić, żeby to ładnie wyglądało. Tak. Okładamy to ręcznikiem papierowym. Okładamy to ręcznikiem papierowym. I proszę Państwa, staram się to teraz przykleić tejpem. Nie wiem, czy sobie dam sam radę, ale będę się starał, żeby tylko złapało, to potem sobie już poradzę. Obcinam, proszę Państwa, teraz tape. Już mamy to w jedną stronę przyklejone. Teraz będziemy kleić to w drugą stronę. W drugą stronę i proszę Państwa, można było powiedzieć, że wstępnie mamy opatrunek wstępny założony. Teraz tylko bandaż na nogę, żeby nam się to wszystko ładnie trzymało. Od razu, proszę Państwa, użyję bandaża elastycznego, ponieważ pan Piotr o niku Observer 2024 chyba, jak pamiętam, którego bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję mu za rady, stwierdził, że musi to być w miarę dobrze, musi to być w miarę dobrze Musi to być w miarę dobrze przymocowane, żeby się trzymało. I to wszystko. Tak wygląda ten czosnek, o którymśmy rozmawiali, czyli ten czosnek był lepiej założony niż poprzedni, czyli był poprzecinany i był przecięciem był do nogi. Tam zobaczcie sobie na filmie, jak wygląda. Teraz jest to zrobione na piątkę z plusem. Jest wszystko tak jak trzeba. Czekamy teraz na pierwszą zmianę cieciorki i będziemy widzieć, jak to wszystko będzie.